Elo, elo.
5-2-0.
Witamy Was w kolejnym odcinku mojej serii, nowej na kanale.
WRC 6.
I dzisiaj sobie standardowo będziemy grali na podzielonym ekranie. Myślę, że nie ma co przedłużać, zaczynajmy. Więc na odmianę, żeby nie było dzisiaj, ja wybiorę rajd. Nie będę Ciebie pytał o zdanie, bo zawsze to robiłem. To może teraz się przejedziemy co innego. Co Ty na to?
Jak na lato.
<laughs> No to dobra, to się przejedźmy może tą trasę.
O, właśnie miałam mówić, że fajnie wygląda.
Chyba my jej nie jechali, z tego co pamiętam.
Na pewno nie.
I co? Jeździmy sobie teraz z kategorią WRC, bo w zasadzie już wszystkich my tutaj oblecieli, przynajmniej tak mi się wydaje. Masz jakąś propozycję, kogo by tutaj wziąć?
O tych sobie weź.
O tych?
Mhm.
Dobra, w sumie spoko. Teraz wybierasz ty.
Okej, no to ja pojadę. Chyba nimi jeszcze nie jechałam.
Ott Tanak. No i co? Co możemy powiedzieć jeszcze ciekawego? Około tak myślałem sobie, że jeszcze z dwa odcinki będzie z tej oto gry, a ostatni odcinek jaki zrobię, to będzie podsumowanie gry 100%, czyli to jest taki zawsze odcinek standardowy, który robię dla Was dawno z dawnego, pokazuję Wam po prostu co osiągnąłem, gdy przechodziłem daną karierę. Ok, zaczynamy, 3 km ponad do mety, no i jedziemy sobie. Śnieżyca.
Akurat warunki mi świetne wybrałeś.
Ale widoczność nie jest taka zła, nie przesadzaj. Co nie zmienia faktu, że musisz bardzo dużo tutaj używać hamulca.
Jakoś spróbuję sobie dać radę.
O, komunikat wyskoczył, że ten... Widzisz?
Pad do ładowania.
No, więc zostało jakieś godzina gry. Myślę, że spokojnie powinniśmy sobie wyrobić. No tak staramy się dla Was nagrywać po kilka odcinków dziennie. Na przykład dzisiaj nagramy dla Was 3, jutro 2 i tak się zbiera. Ale dzisiaj akurat w planach mamy dla Was nagrać 3 odcinki, w sensie jeden po drugim.
Dziwne, że mi jeszcze karę nie naliczyło. Już ty.
To znaczy, że jedziesz, powiedzmy, przepisowo, skoro ci nie nalicza.
No tyle razy, co wypadłam z trasy, już z 3 razy tak porządnie i... Cisza. Całkiem nie najgorzej mi idzie na razie.
Tutaj uważaj. No, praktycznie popełniłaś ten sam błąd co ja.
No to wygląda.
Ale widzę, że ogarniasz w miarę.
No, powiem ci, staram się.
Hamuj więcej po prostu i będzie wszystko ok. Tutaj będzie ostry zakręt w prawo.
O Jezu, o nie.
Tutaj jest tam, co widzisz, to będzie ostry zakręt w prawo, więc...
No to i tak się nie zdążę rozpędzić.
Kurde, zagapiłem się, co robisz, cholera.
<laughs> Jesteś.
Często powiem ci, że zwracam uwagę, jak jeździsz.
Cieszę się bardzo, dlatego że mówisz mi często, co robię i tak dalej. To mi pomaga się wdrożyć w tą grę. Ja znowu na ciebie rzadko <laughs> zwracam uwagę, szczerze mówiąc.
No.
Bo u ciebie nie ma na co patrzeć, jak co chwilę dajesz sobie radę z każdym zakrętem, co chwilę sobie radzisz.
Nie no, nie zawsze. Czasami się też zdarzy, że wywalę, nawet jak nie patrzę tam, co u ciebie się dzieje.
Co nie zmienia faktu, że bardzo dobrze jeździsz. W porównaniu do mnie chociażby.
Mógłbym mieć lepszego tutaj skilla.
No i po ptokach.
<laughs> Ale tylko sekunda kary, więc nieźle. Jakbyś jeździła w trybie kariery, to myślę, żebyś miała spokojnie pierwsze miejsce. Bo ja tak zauważyłem, że jak wiesz, masz karę wyżej niż 5 sekund, co nie?
Tak?
To już masz po rajdzie, nie wygrasz tego. Mam to sprawdzone. Ale sekunda to nie.
A jako tak robisz jak ja?
Co?
A jako tak robisz jak ja, jak jeździsz po barierkach?
Wiesz co, ta gra jest na tyle specyficzna, że są takie rajdy, że naprawdę trzeba zawalać, a są takie rajdy, że możesz jechać wolniejszym tempem, no ale też tej kary nie możesz mieć, ale zazwyczaj byłaś na pierwszym miejscu. No i wiadomo, też zależy od poziomu trudności, jak walniesz sobie na ekspert, no to <laughs> w zasadzie musiałabyś przejechać chyba trasę bezbłędnie, żeby być, wiesz, pierwszy, nie?
No to tak.
Ale ta gra jest na tyle spoko, że wiesz, tak jak ci kiedyś tłumaczyłem, że w każdym rajdzie masz tych 8 rajdów, nie? I nie musisz w każdym być pierwszy, nie? Przynajmniej musisz być w pięciu rajdach pierwszy, żeby być potem tak jakby w końcowym, nie? W tabeli na pierwszym miejscu, bo te punkty tu zbierasz zawsze podczas jazdy.
Mhm. O, to już koniec?
Tak. Ta trasa nie była jakaś bardzo długa. No i co? Przejechaliśmy sobie kolejny rajdzik. Teraz, nie wiem, wybieramy sobie asfalt czy shooter.
Weźmy sobie jakieś inne warunki pogodowe. Weźmy sobie na przykład, nie wiem, deszczowo i na szutrze.
Shooter, mówisz? Dobra, bardzo często jeździliśmy rajd polski, chyba. Jeździliśmy, nie?
Tak.
Tylko nie wszystkie trasy na pewno.
Dwa rajdy.
Na pewno jeździliśmy Baranowo i Wieliczka.
To Świętajno też.
Może tak...
A to chyba też jeździliśmy.
Gorklo? Czyli wychodzi na to, że my chyba tutaj wszystkie trasy przejechali.
A te Mikołajki, czy tam co tam było? Było tam coś takiego?
Było, no. A jechaliśmy Mikołajki?
Nie, na pewno nie.
Mikołajki Arena.
Nie było.
Zobaczmy. Trasa wygląda wyśmienicie. Ja się przejadę teraz Abu Dhabi.
Okej.
Tylko sobie tutaj szybko jeszcze kierowcę zamienię.
A weźmy tego.
Okej. No to lećmy, kogo ja mam wziąć? Może być ten.
Martin Prokop, często nimi jeździsz, zauważyłem.
Naprawdę?
Mhm. Już chyba to jest trzeci odcinek, co ich wybrałaś. W sensie, wiesz, tak raz tym, potem pojeździłaś chwilę tym i potem znowu tak wracałaś.
Szczerze mówiąc, nie zwróciłam na to uwagi. Teraz o tak leciałam po samochodach i strzeliłam w pierwszy lepszy samochód, który mi...
Bo ty bardziej patrzysz na wygląd samochodu niż na kierowców, nie?
No nawet nie, no samochody są praktycznie wszystkie te same, tylko naklejki się różnią, więc na wygląd nie mogę patrzeć za bardzo.
Mhm. Dobra, trasa jest bardzo krótka, bo tylko w zasadzie ponad 2,5 kilometra, ale z tego też co widziałem, to jest tutaj bardzo dużo prostej drogi i proponuję hamować ci tam, bo będziesz miała ostry zakręt w lewo. Nice, widziałem to. Tam dupą zarzuciłaś. Nieźle, przed chwilą.
No, starałam się. Jaką pogodę wziąłeś?
A nie wiem, chyba nie wybierałem pogody.
A widzisz.
Ale jest chyba okej.
Tak, jest okej.
Widoczność dobra, asfalt jest, deszcz nie pada.
Wow, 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 wow.
Tutaj jak wyjdziesz z tego zakręta, to sobie nie pomyl trasy. Możesz jechać albo w lewo, albo tam w prawo skręcić, albo i nie.
To znaczy?
Czy ciebie cofnęło?
Tak.
Czyli musiałaś pojechać prawą stroną.
Tak.
Mhm. To jest dziwne trochę, bo jak jeździsz w karierze, nie?
Tak.
To mogę sobie wybierać albo w lewo, albo w prawo pojedziesz i cię nie cofało. Ale to może właśnie to jest też przez to, że gramy na podzielonym ekranie i każdy ma swój tor.
Pewnie tak.
Pewnie to jest właśnie przyczyna tego. Jak ci idzie? Trudna twoim zdaniem ta trasa?
Trudno nie jest. Czasami wypierdzielam barierkę, znaczy dosyć często, ale ogólnie trasa nie jest specjalnie trudna.
No, przyjemna w miarę.
Nie wypadniesz z trasy. Nawet jak mnie cofnęło, to mi kary nie naliczyło.
O, tym lepiej. Oj, widzę cię.
I co? Jak tu wjadę? O.
O, ja też wjechałem źle i mnie cofnęło.
No widzisz, teraz ja jadę...
Bo ty musisz jechać lewą stroną, a ja prawą.
No to widzisz, teraz nas zamieniło.
Mhm, zauważyłem.
Ale przynajmniej kary nie nalicza.
Czyżbyś była pierwsza?
Niemożliwe rzeczy.
Wow, jesteś pierwsza, gratuluję.
Yeah. To jest to.
Drugi raz chyba.
No.
<laughs> A jechałem całkiem serio. <laughs> Co najzabawniejsze. Rozłożyłaś mnie. No i co? Standardowo wybieramy sobie po raz kolejny jakiś fajny rajd. Nie wiem, co to jeszcze będzie. Może rajd Niemiec? A rajd Niemiec my jeździli. Może rajd Anglii. Co ty na to?
Z tego co pamiętam.
To jechaliśmy tą trasę. Tego chyba my nie jechali.
Chyba nie. I tego, a to jeździliśmy.
Jeździliśmy to, no.
Tego nie jechaliśmy na bank.
No to przejedźmy się. Weźmy sobie czyste niebo, południe, wieczór. Jakie by tutaj auto sobie wybrać? A wezmę sobie może na odmianę teraz Hyundai'a. Dani Sordo. Weźmy sobie Dani Sordo.
Okej, no to teraz ja popatrzę.
I teraz znowu tego chcę.
Ale przed chwilą jechałeś nimi.
<laughs> No wiem, śmieję się. No to jeździłam.
A tym Coopersem jeździłaś w ogóle kiedyś? Mhm.
A może być.
No to dajesz.
Tu cisza. Okej.
Wziąłeś sobie opony twarde.
To przez przypadek.
A to nic się nie dzieje. Mówiłem ci, jaka jest tam różnica w którymś odcinku, że wiesz, miękkie mają to do siebie, że masz lepszą przyczepność, ale się szybciej zużywają, a twarde dłużej wytrzymują, ale jest słabsza przyczepność.
No to czyli będę więcej wypierdzielać.
Taka jest różnica. Co?
Czyli będę więcej wypierdzielać. Taki z tego wniosek.
Wszystko zależy, jak będziesz kierować. Ja na twardych jeździłem, na miękkich też jeździłem i powiem ci, że jakiejś różnicy nie ma kolosalnej, tylko jest różnica właśnie taka, że te opony się po prostu szybciej zużywają.
Spróbuję.
Dobra, 7 km prawie do mety. Startujemy. Całkiem fajny klimacik.
Mhm, przyjemny.
Będzie ostry zakręt w prawo, znaczy ostry jak ostry, ale...
Na tyle ostry, żebym wypierdzieliła w drzewo.
Ja hamowałem i nie wypieprzyłem. Tutaj też będzie nieciekawy. O właśnie ten. Słyszysz, ale taką wskazówkę mam dla ciebie. Nie zaciągaj nigdy ręcznego na lekkich zakrętach, bo to jest bez sensu.
Ja za późno zaczynam hamować.
Bo ty często jak zaciągasz właśnie ręczny, to ty nie umiesz tak jakby tego opanować i dlatego wypierdzielasz, nie?
Opanować.
Jak jest leciutki zakręt, to wystarczy tylko mocniej zahamować i normalnie skręcasz, nie? Te reklamy też bardzo dużo spowalniają, jak wiedziesz.
Widzę.
Ale w niektórych rajdach to było przydatne. Na przykład to właśnie w rajdzie Polski, na Wieliczce tam, jak często wypadałeś z trasy, to wjeżdżałeś w tą reklamę i tak cię, wiesz, tak.
Zwalniało.
A co to lato takiego? Widziałaś?
Nie?
Pszczołę mamy chyba. O, widzisz tam koło telewizora lata?
O. Dziwne to.
Cholera jasna. Będziemy to rozpraszać trochę teraz.
Mnie też, bo widzisz, co robię.
Jak skończymy nagrywkę, to ją wyjaśnimy.
Ale to nie jest pszczoła.
No taki inny gatunek to jest jakiś...
To nie jest nic pszczołowatego.
Nie wiem, w każdym bądź razie, drodzy widzowie, mamy śmieszną sytuację, bo tutaj lata nam, nazwijmy to jakiś owad, wygląda w sumie to jak pszczoła czy osa, bardzo podobne.
Au, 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 au. Owad.
Się boję, żeby mnie to nie uchlało. <laughs> Śmiesznie. To powinno być do Fun Moments.
<laughs>
Powiem ci, że całkiem szybko. O, widzisz lata?
No.
Szybko jedziemy tą trasę, bo już połowa trasy za nami.
No spadaj mi stąd. Ona tu lata blisko dosyć mnie. Jak ona się w ogóle tutaj mogła dostać?
Okno zamknięte.
Otwarte jest.
Otwarte?
Mhm.
Mhm. Wydawało mi się, że masz zamknięte okno. No to co się dziwisz, jak się ona tu dostała?
Ło. Niezłe to było. Co tak skupiłaś się, bo taka cisza? Ej, dostałem 7 sekund kary.
A ja 10 mam.
What the fuck? Za co niby? Przecież nic wielkiego nie zrobiłem. Ta gra nam strasznie jest czuła na błędy. Co nie?
No niektóre, bo niektóre to...
Strasznie. Ty masz 10 sekund, ja mam 7, prawie ci dorównuję.
To wypierdziel jeszcze raz i... <laughs>
<laughs> A czekaj, ile ja mam? 1800 metrów, a ty 2100. O, 400 metrów jestem do przodu. Hyundai Motorsport. Ej, dobrze ci idzie, powiem ci. Halo?
Mówisz, że się trochę podszkoliłam od pierwszego odcinka.
No, tylko nic nie gadasz. <laughs>
No, powiem ci, że się zaczęłam skupiać na tym, a jak przestaję się skupiać na grze, to zaczynam patrzeć na tego owada, gdzie on lata teraz.
Ja o nim w sumie zapomniałem. Po coś mi przypominała? <laughs> Ja nie widzę go.
A on sobie tam łazi
A ty?
Łazi za telewizorem po firance.
Aha, wiem. Dobra, mi zostało 500 metrów.
Au, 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 au.
Naliczyło ci?
Widzowie.
15 sekund aż. O lol.
Widzów wjechała mi to bokiem. Także pewnie dlatego, że nie jednego skosiłam.
Bardzo możliwe.
A się chwilę zapatrzyłam faktycznie na tego owada. Rozpraszające.
No i dobra, udało nam się dojechać szczęśliwie do mety, przynajmniej mi. Mariola już dojeżdża. No i przejedziemy się jeszcze jakąś króciutką trasę i będziemy kończyć ten odcinek. No niestety, moja droga, ale teraz byłem pierwszy.
<laughs>
<laughs> Dobra pasja się skończyła, nie?
Te.
Jeśli musisz cofnąć, wciśnij L2, aby zahamować, bla bla bla. Nie dali mi dziady doczytać. Jakoby tutaj wybrać taką króciutką trasę? Masz jakąś propozycję? To chyba, to jechaliśmy.
Na przykład to. Aha.
Pamiętam to. Chyba z tych takich krótszych tras to my wszystkie przejechali.
Weźmy sobie jakąś taką, nie wiem, 12, 11.
Nie, trochę za długa.
Mówisz?
Mhm.
Może tą. To my w sumie jechali, ale mi to nie przeszkadza.
A nie.
Jedziemy tą?
Możemy.
Pochmurnie weźmy sobie noc, żeby było ciekawiej. Ja biorę sobie tutaj Ottanak i Raigo Molder, o ile to się tak czyta.
A nie jechałeś teraz tym?
Nie, co ty? Ja jechałem Hyundaiem przed chwilą. Dani Sordo chyba, z tego co się orientuję.
O, może być.
Okej, no to dajesz tutaj ok. I lecimy. Trasa w 2016 roku jest niemal taka sama jak w roku poprzednim. Wydłużono ją jednak o 6,52 km. Tak?
Tak. Dokładnie tak.
Ja bym wolał to przeczytać 6,5. Prościej w sumie.
No bo ta dwójka...
Bo te dwa to takie głupie, co nie?
No tak.
No i jedziemy sobie.
Chociaż dokładnie podane, to w sumie nie takie głupie.
No. Bryki mamy takie same. Patrz, widzę cię tu, o PBB.
Jesteś.
Duchu ty mój.
<laughs> Duchu? Ja ci dam duchu.
No przecież jesteś duchem.
To ty jesteś duchem, a jedziesz koło mnie.
Ja też jestem. Owszem. Tylko wiesz, jaka jest różnica? Ja jestem niebieskim duchem, a ty jesteś żółta, bo ten duch, jak cię widzę, to ty jesteś na żółtym kolorze, nie?
O.
O! Ale to było dobre kombo, ci powiem.
No, też mi się podobało.
<laughs>
Nie bardzo czasami wiem, w którą stronę mam jechać, chociaż...
O, tutaj będzie taka mocna zawrotka w lewo, więc uważaj sobie.
Nie wiem gdzie.
O, znaczy ty masz w prawo. Ja miałem w lewo. Zapomniałem, że ty jedziesz osobnym torem. Więc to jest mój błąd. Bardzo cię za to przepraszam.
No co jest?
Wsteczny.
O tu mam jechać?
Tak.
O tu?
No, jak cię nie cofa, to znaczy, że chyba tak, nie?
Czyli nie tu. No w prawo.
O, tu, tu, tu i w prawo, w prawo.
No a ty mówiłeś w lewo.
No bo ja w lewo skręcałem, a ty w prawo. Widzisz, wywaliłem przez ciebie, bo sprawdzałem, co robisz.
Masakra, ale mnie w błąd wprowadziłeś, nie odzywaj się.
No bo mnie tak kierowało w lewo, a ja nie wziąłem przecinka na to, że wiesz, że ja jadę innym torem, a ty jeszcze innym, prawda?
No to nie musisz mi mówić już.
No to przeprosiłem przecież.
No dobrze, nie gniewam się.
Jezu, ja już myślałem, że dojeżdżam do mety, bez kitu. A tu jeszcze większość połowy kilometra.
Mhm.
Co się stało tym razem? Ten sam zakręt.
Tak.
No bo to wiesz co? Ta trasa ma do siebie, że tak jakbyś jechała dwa razy te same okrążenie, wiesz? O to chodzi w tym.
Rozumiem.
No widzisz, że ja mam teraz ostry zakręt w lewo, a ty będziesz miała w prawo. Czaisz, o co chodzi?
Jako tako.
Panie Abu Dhabi.
Ja nie jadę Abu Dhabi.
Ale zaraz bardzo często nim jeździsz.
Ja jadę teraz jakimś sponsorem o nazwie Denmack, czy jakoś tak. Nie wiem nawet jak to przeczytać. Więc nawet nie będę się starał produkować. Dajesz, dajesz, bo ja jestem 500 metrów w przodzie. Ale nie martw się, poczekam na ciebie, kochanie.
A jedź!
Mówisz? A zdążysz dojechać do mety?
Nie.
Powinnaś. No to może poczekam lepiej.
A po co?
Okej, skoro nie, to nie. Chciałem być dla ciebie miły.
Wow.
Proszę bardzo. I teraz się zaczęła ta presja czasowa. <laughs> 23 sekundy masz, żeby zrobić ponad 500 metrów. Wtedy właśnie nam to osiągnięcie tak wpadło, pamiętasz?
Tak.
Teraz już niestety raczej nic nie dostanę, bo niestety osiągnięcie można zrobić tylko raz.
Dobra.
Zrezygnowałaś?
Tak.
No i co, proszę Państwa, ukończyliśmy sobie już większość rajd. W tym odcinku to będzie tyle. Zapraszamy Was jeszcze na dwa odcinki z tej oto gry. A tymczasem się z Wami żegnamy. Trzymajcie się ciepło, pa pa.
Pa.